Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Jak zapewne się Państwo domyślacie, chciałbym przekazać kilka faktów dotyczących podziału środków z programu Polski Ład. W związku z tym przygotowałem same fakty po to, żeby mieszkańcy Nowego Sącza mogli ocenić całą sytuację. Przede wszystkim chciałbym się odnieść do słów członka rządu, wiceszefa M S W I A, pana Pawła Szefernakera, przewodniczącego Komisji do Spraw Wsparcia Rządowego Funduszu Polski Ład. Wypowiedział się dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przyjęliśmy zasadę proporcjonalności. Wartości zadań inwestycyjnych jest proporcjonalna do wielkości samorządu. Gminy do dwudziestu tysięcy mieszkańców to są inwestycje paromilionowe, maksymalnie kilkanaście milionów złotych. Gminy, które są stolicami powiatów, to są większe inwestycje, następnie w przypadku powiatów to inwestycje od paru milionów złotych do osiemnastu milionów złotych. Oczywiście zasada bardzo słuszna. Również pojawiła się wypowiedź druga jeszcze w Nidzicy. Założyliśmy, żeby, żeby mogły samorządy możliwie wszystkie otrzymać te środki, to trzeba założyć proporcjonalność. Dlatego wartości tych zadań inwestycyjnych są proporcjonalne do wielkości samorządów. Oczywiście Państwu po konferencji prasowej prześlemy linki źródłowe także do tych wypowiedzi. Co się później stało, też myślę, że warto prześledzić, bo to oczywiście ciekawe wydarzenia. Ale zanim do tego dojdę, to chyba trzeba też powiedzieć wyraźnie mieszkańcom Nowego Sącza, Sądecczyzny i całej Polski, skąd się biorą pieniądze w tak zwanym programie Polski Ład. To oczywiście nie są środki unijne, to nie są środki, które spadają z nieba, to nie są środki nawet budżetowe, to jest pożyczka, to jest zadłużenie. Rząd polski zadłuża się w banku, który emituje obligacje z tego tytułu i trzeba podkreślić wyraźnie, że wszystkie te środki muszą być spłacone przez wszystkich mieszkańców Polski, w tym także również mieszkańców oczywiście Nowego Sącza. Co się działo później, to już pewnie Państwo obserwowaliście. Każdy z samorządów otrzymywał jakieś środki, ale oczywiście byli, jak to w Orwella, równi i równiejsi. Zgodnie z oczekiwaniami spodziewaliśmy się pieniędzy na poziomie kilkudziesięciu milionów, może trzydziestu. Niektórzy mieli także nadzieję, że zostanie sfinansowana budowa, budowa ulicy Wschodniej, mostu na ulicy Kamiennej, który, który jest tak potrzebny, żeby się dostać do Nowego Sącza od strony Kamionki Wielkiej. I te wnioski oczywiście wszystkie złożyliśmy, ja je za chwileczkę pokażę. I co ciekawe, na oficjalnym profilu pani poseł Prawa i Sprawiedliwości pojawia się informacja. Jeszcze wisiała wczoraj, wisiała oczywiście od poniedziałku. Miasto Nowy Sącz otrzymało wsparcie w kwocie dwudziestu siedmiu milionów złotych. To jest zrzut oczywiście z tego profilu. Też możemy Państwu to udostępnić. Czyli mamy prawo podejrzewać, że jeszcze w sobotę, jeszcze w niedzielę Nowy Sącz był na liście z kwotą dwudziestu siedmiu milionów złotych. Jakie wnioski zostały złożone? Przede wszystkim był to duży wniosek, który nam ten program umożliwiał. Budowa i modernizacja infrastruktury drogowej w Nowym Sączu to była właśnie obwodnica wschodnia oraz jako kontynuacja tej obwodnicy most na ulicy Kamiennej, który jest tak potrzebny, tak wyczekiwany, obiecany już parokrotnie przez władze rządowe, że środki się na ten most muszą pojawić. No niestety projekt ten został odrzucony. Mam nadzieję, że do mieszkańców nie tylko Nowego Sącza, ale również gminy Nawojowa, gminy Chełmiec oraz gminy Kamionka Wielka, a także gminy Grybów dotrze ta informacja. Nie mamy w tej chwili oczywiście tych środków. Modernizacja budynku ratusza to też oczywiście to, co się wydaje wpisywać w politykę historyczną rządu. To, co, na co sądeczanie oczekują od wielu, wielu lat. Wiemy, jak wygląda elewacja, wiemy, jak wyglądają fundamenty, dach tego pięknego, historycznego budynku. Chcieliśmy i chcemy go wyremontować. Tutaj jest zdjęcie, które tak naprawdę my już przechodzimy troszeczkę obok tej elewacji, nie patrząc na nią, ale tak naprawdę ten budynek jest piękny z daleka, z bliska widzimy, w jakim on jest stanie. No niestety tutaj polityka historyczna zawiodła. I przyjęty projekt, który przygotowaliśmy dla sądeckich sportowców, dla sądeckich dzieci, dla młodzieży, to jest budowa, budowa boiska ze sztuczną murawą na Zawadzie. Ja ponad rok temu zleciłem kompleksowy projekt, koncepcję właściwie rewitalizacji tych terenów boiskowych na Zawadzie. Myślę, że wkrótce, w przyszłym roku rozpocznie się rewitalizacja tego terenu, ponieważ jest to piękne miejsce, które służyło pokoleniom nowosądeczan i mam nadzieję, że również ten projekt wpisze się oczywiście w tą rewitalizację. To jest oczywiście ważny projekt, ale niewspółmierny kwotowo do tego, jakim miastem dużym jest Nowy Sącz i myślę, że to jest właśnie fragment tej, tej, tego, tej koncepcji, którą zleciłem ponad rok temu. Zamierzamy tam wybudować kompleks, rewitalizować go, kompleks sportowy dla mieszkańców Nowego Sącza. I tutaj widać wyraźnie, bo też Państwu przygotowałem takie zestawienie na tle innych gmin powiatu nowosądeckiego. Oczywiście odnosząc się do pana ministra Szefernakera, Nowy Sącz dostał pięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt pięć groszy na mieszkańca, natomiast nie pojawia się już nigdzie dwucyfrowa liczba. Proszę zwrócić uwagę, są nawet gminy, które przekroczyły dwa tysiące złotych, tysiąc złotych na osobę. I tutaj rzeczywiście te zasady, o których mówił pan minister Szefernaker, są drastycznie zaburzone. Również na tle innych miast, żeby też nie oderwać się całkowicie od, od tego, że nie jesteśmy gminą, tylko żeby też pokazać, że miasta również całkowicie inaczej uzyskały te środki, no to widać, że prawie bliski jest nam, gmina Wieliczka jest nam prawie bliska, natomiast pozostałe miasta to są kwoty dużo, dużo wyższe. Szanowni Państwo, tutaj się same, same te fakty komentują, prawda? Widać, że, widać, że tutaj nie było tej proporcjonalności zachowanej i oczywiście Nowy Sącz sobie z tymi wszystkimi inwestycjami, które w głowie i w planach ma prezydent miasta i, i mieszkańcy Nowego Sącza, poradzi. Natomiast myślę, że warto po prostu suche fakty przekazać, bo one się komentują same. Nowy Sącz po prostu został, a właściwie mieszkańcy Nowego Sącza zostali ukarani za prezydenta Handzla, za niepokorność pana radnego Krzysztofa Głuca, za odwagę większości radnych, którzy chcieli powiększyć frustrację pewnych polityków, składając wniosek o zmianę prezydium Rady Miasta Nowego Sącza. Tylko szkoda, że karani są tak naprawdę mieszkańcy Nowego Sącza, mieszkańcy, którzy są bardzo dumni, którzy zawsze mówią tak, jak jest, i myślę, że takie działania nie przełożą się pozytywnie na wybory parlamentarne. I myślę, że dobrze też, żeby te słowa dotarły do pana premiera Morawieckiego, do pana premiera Kaczyńskiego, bo ja żadnej partii źle nie życzę. Ja chcę tylko, żeby nowosądeczanie dostawali to, co się im słusznie należy, a nie pięćdziesiąt trzy złote. Szanowni Państwo, widać tutaj ewidentnie ręczne sterowanie. Oczywiście wszyscy, wszyscy zwracają mi uwagę, że prawdopodobnie to sterowanie osób, których imienia się nie wymienia w Nowym Sączu, porównując to oczywiście do, do słynnej książki Harry'ego Pottera. Jeżeli takie rzeczy się dzieją, to wiedzmy, że coś się dzieje. Także myślę, że mieszkańcy ocenią to wyraźnie i jasno. Pytanie, co dalej? Oczywiście mamy drugą pulę wniosków, już będziemy się do niej przygotowywać, będziemy składać dziewiątego listopada.
Ale także wystąpimy do pana premiera, wystąpimy do, do Najwyższej Izby Kontroli, żeby Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła kontrolę procesu przyznawania tych środków. Myślę, że warto, żeby ktoś się pojawił, zapytał, a dlaczego właśnie Nowy Sącz otrzymał taką pulę środków i z czego się to wzięło. Czy remont ratusza jest niepotrzebny? Czy most na ulicy Kamiennej w kierunku Kamionki Wielkiej jest niepotrzebny? Czy inne miejscowości bardziej potrzebują takich inwestycji? A to oczywiście pozostawiam bez odpowiedzi, bo mieszkańcy, tak powiedziałem, Nowego Sącza to osoby, które potrafią to ocenić.